Tu to na miotłę. Teraz idziemy do tego dok miasteczka. Kiedy już jesteśmy tu, idziemy gdzie ja. Następnie idziemy po tych dużych schodach. Przez te drzwi. I tak potem skręcamy w takie drugie drzwi. Po schodach. Kiedy tu jesteśmy, można wziąć taką bańkę. O, właśnie tą.
Dobra, ale my mieliśmy iść po miotłę, więc idźmy.
Po schodach. I teraz na tą windę. Możemy iść tam po tok schodach lub lecieć balonem. Kiedy jesteśmy dok na tym tarasie, idziemy dok na taki balkon. O, mam miotłę.
Patrz.